1, 2, 1, 2, 3, 4.
Weekendowo z wielką radością i oczywiście uśmiechem mówię Wam dzień dobry. Weekendowo, bo to oczywiście weekend z TVS Nina Nocoń. Kłaniam się Wam nisko, moi drodzy, i jestem przeszczęśliwa, że mogę być z Wami podczas tego weekendu, bo jesteśmy w miejscu, w którym ja po prostu czuję się jak dziecko i uwielbiam te momenty w moim życiu, kiedy mogę na własne oczy zobaczyć, o właśnie, zwierzęta, zwierzęta z 6 kontynentów, zwierzęta, których na co dzień nie mamy szansy zobaczyć, a dzisiaj i również wy będziecie mieli taką okazję, ba, powiem więcej, nie tylko dzisiaj, ale też w sobotę i w niedzielę. Weekend z TVS, gmina Poddębice, a dokładnie znajdujemy się teraz w miejscu, które <laughs> nie da się ukryć, jest wymarzonym miejscem dla tych wszystkich, którzy kochają piękne widoki, ale też oczywiście dobrą zabawę, bo tutaj to wszystko się mieści. Mianowicie Zoo Borysew. To oczywiście województwo łódzkie, moi drodzy. Jeśli chcecie nas znaleźć na mapie, jeśli chcecie do nas przyjechać przez ten weekend, nie ma najmniejszego problemu. Już za chwileczkę porozmawiamy, co możecie zobaczyć, co możecie tutaj znaleźć, co możecie robić. A obiecuję Wam, atrakcji jest bardzo dużo, więc mam nadzieję, że i ja przygotuję dla Was taki plan, nie tylko na weekend. A naszym gospodarzem dzisiaj jest Darek Pabich, wiceprezes Zoo Borysew. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Darku, no nie może być inaczej. Ty musisz rozpocząć to nasze spotkanie, bo ty o tym miejscu, o tym ogrodzie, bym powiedziała, ogrodzie marzeń, dla mnie na pewno, wiesz najwięcej, a ja tak jak obserwuję, jak tu jestem po raz kolejny, to widzę, że tutaj rodzinki fantastycznie spędzają czas, bo to takie rodzinne miejsce, prawda?
Tak, tworząc ten ogród staraliśmy się zapewnić dla wszystkich atrakcje, żeby to było też i dla maluchów, i dla starszych dzieci, no jak i dorosłych, prawda? Czyli ogród mamy podzielony na kilka stref, mamy kilka placów zabaw takich obszernych, mamy rowerki wodne, którymi można pływać, rodzice mogą z dziećmi pływać między wyspami, a z kolei na wyspach znajdują się małpy albo lemury. Mamy również dla dorosłych miejsce odpoczynku, gdzie mogą sobie posiedzieć, popatrzeć, jak się dzieci swoje bawią, ich dzieci się bawią, a oni mogą sobie spokojnie wypocząć.
Tak sobie myślę, że może zdradzimy teraz małą tajemnicę, a może nie, zobaczymy, bo ty to miejsce znasz od podszewki. <laughs> Ty tak naprawdę widziałeś od samego początku, jak to miejsce powstawało. Słuchaj, tak łezka czasami się kręci wokół, takie wzruszenie się pojawia, no bo to miejsce się rozrosło niesamowicie.
Tak, no za każdym razem się pojawia, gdy się coś u nas rodzi, gdy coś od nas odchodzi, to jednak jest to zbudowane na emocjach. To już jest teraz w tym roku 17 lat istnienia naszego ogrodu zoologicznego. 9 sierpnia notabene będziemy obchodzić urodziny w naszym ogrodzie. Tak, byłem od początku samego, jak się ten ogród tworzył, był mniejszy, teraz jest dużo większy, było mniej zwierząt, teraz jest dużo. Teraz mamy ponad 600 zwierząt z 6 kontynentów, ponad 130 gatunków zwierząt, także jest co zwiedzać, jest co podziwiać, jest każdy jakiś typ zwierzaka, czy to z charakteru, czy to z wyglądu, na pewno sobie tutaj znajdzie.
No ja mam pytanie, czy ty masz jakieś takie zwierzę tutaj swoje ulubione? Czy jest ktoś, do kogo, wiesz, przychodzisz codziennie, kiedy tutaj jesteś i musisz się przywitać na przykład?
Tak, oczywiście to się przez lata zmieniało, natomiast no, na tym etapie to jest dzikan rzeczny, to jest taki egzotyczny gatunek świni rzecznej. Ona po pierwsze, że jest, jeżeli można powiedzieć, że świnia jest piękna, to ona jest piękna, bo jest pomarańczowo-czerwona, z pędzelkami na uszach i na ogonie. I może nie za sam wygląd, ale też za charakter, ponieważ one mają swój charakter, mają swoje zasady i poznają opiekuna rzeczywiście. One nie są takie tylko sobie, tylko tak samo nas poznają, jeżeli się do nich często chodzi, obcuje się z nimi, to poznają i są wdzięczne.
No to myślę, że koniecznie musimy odwiedzić <laughs> tego osobnika, musimy go odwiedzić. Ja tak, jeśli mogę powiedzieć, to lew, tak się grzywą trochę upodabniam, ale pora teraz, żebyście i wy zobaczyli, co tutaj można podziwiać, jakie zwierzęta można zobaczyć. No i przede wszystkim można je zobaczyć naprawdę, tak jak one sobie praktycznie naturalnie żyją.
No i czy to nie jest urocze miejsce? No ja tak mówię, bo wiesz, jak ja przechodzę po prostu tutaj, to ja bym weszła do <laughs> każdego z tych wybiegów i bym wytuliła te zwierzaki. Oczywiście tego nie można robić, bo tutaj też podkreślamy, absolutnie.
Nie można i od razu też bym chciał przypomnieć wszystkim zwiedzającym taką bardzo ważną rzecz, żeby nie dokarmiać zwierząt, nie wkładać paluszków, szczególnie pozwalać dzieciom wkładać paluszków tam, gdzie nie trzeba, jak jest napisane, nie wkładamy palcy, nie dotykamy, to nie dotykamy. Po pierwsze wypadek, a po drugie nie karmić zwierząt, bo to one później cierpią i umierają w męczarniach.
Będziemy jeszcze o tym więcej mówić podczas tego weekendu, więc bądźcie czujni. Ja dlaczego powiedziałam o tym, że można podglądać te zwierzęta, tak jakby one w naturze żyły, bo te wybiegi są tutaj naprawdę duże.
Tak, jako chyba nieliczni z ogrodów zoologicznych mamy naprawdę dużo wybiegi dla zwierząt. I co jest ważne, to nie jest tylko już moja opinia, tylko opinia zwiedzających, że ludzie czują się tutaj tak, jakby obcowali bezpośrednio ze zwierzętami, dlatego że zwierzęta blisko podchodzą, są oswojone, mogą je podziwiać naprawdę na wyciągnięcie ręki, bardzo często na wyciągnięcie ręki i to wśród naszych zwiedzających rzeczywiście wzbudza wielkie emocje.
Zastanawiam się, czy to nie jest tak, że jednak wśród tych zwiedzających, wśród turystów nie są najpopularniejsze te, ja bym powiedziała najrzadsze, może mnie wyprowadzisz z błędu, białe tygrysy <laughs> i białe lwy.
No tak, nasz ogród oczywiście słynie z białych lwów i białych tygrysów, bo od samego początku to była nasza chluba i nasza wizytówka. Do tych kolorów przybyły nam na ekspozycji też czarne lamparty, które tutaj chyba jako pierwsza informacja mogę powiedzieć, że urodziły nam się młode i za niedługi czas będziemy je mogli podziwiać na wybiegu razem ze swoją mamą. Cieszymy się bardzo, bo czekaliśmy, w zeszłym roku się nie udało, ale w tym roku się udało, są maluchy, będziemy mogli je już niedługo podziwiać. I tak jak sama powiedziałaś, rzeczywiście duże koty wzbudzają najwięcej zawsze emocji, tak? No bo to jest jednak taki lęk ukryty troszeczkę, strach, a to, że możemy je bezpośrednio oglądać u nas za szybą, no to to już jest dużo.
Ja powiem tak, że jeśli ktoś z Was się obawia, bo mieszka gdzieś bardzo daleko, to niech się nie obawia, bo tutaj i jest gdzie spać, i można jeszcze innych atrakcji zażyć. Wody termalne to tutaj też naprawdę bogactwo.
Tak, właśnie, no tutaj mamy opodal nas w naszej gminie są baseny termalne, do których wydaje mi się, że warto zajrzeć, gdy już się jest u nas, bo to jest bardzo blisko.
A będziemy o nich jeszcze mówić więcej i to jeszcze dzisiaj. Darku, ja Ci bardzo dziękuję za tę rozmowę. My się też jeszcze, mam nadzieję, spotkamy podczas tego weekendu, a z Wami spotkam się jeszcze dzisiaj, także bądźcie czujni, bądźcie gotowi. Do zobaczenia.